Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Mało kto o tym wie, że koń Rafał to zapalony kolarz.
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał.
Ten, kto wymyślił rower, był chyba idiotą, pomyślał koń Rafał.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, koń
Przykro mi, ale koni nie wpuszczamy. A to dlaczego? Śmierdzą ci moje pieniądze? Bo to jest świńskie kino. Aha, i jeszcze jedno. Śmierdzą mi twoje pieniądze.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Bungee!
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał.
Tak, Rafał jest idiotą.